Zachodniopomorska Biblioteka Cyfrowa. Kurier Szczeciński, dwudziestego trzeciego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku, piątek. Żądamy ukrócenia szowinizmu i pangermańskiej propagandy. Nota Polskiej Misji Wojskowej w Berlinie do Sojuszniczej Rady Kontroli. Szef Polskiej Misji Wojskowej w Berlinie, generał Prawin, wystosował do Sojuszniczej Rady Kontroli Niemiec notę, w której nawiązując do poprzednio skierowanych jeszcze w roku ubiegłym dwóch not, wskazuje na niebezpieczeństwo potęgującej się ostatnio w Niemczech propagandy nacjonalistycznej i pangermańskiej, o czym świadczą liczne, zanotowane przez Polską Misję Wojskową fakty. Program walki z drożyzną. Dookoła zagadnienia cen wytworzyła się atmosfera podniecenia. Zwyżka przyszła bowiem nie tylko nieoczekiwanie, ale również bez uzasadnienia i wbrew zdrowej kalkulacji. Dotknęła zaś przede wszystkim najszersze warstwy pracownicze, wywołując pośród nich dezorientację i rozgoryczenie. Zarobki, które z wielkim trudem pozwalały na związanie końca z końcem, stały się niemal iluzoryczne. Najboleśniej dotknęła szerokie masy zwyżka cen chleba, którego, możemy być dumni z tego, nigdy w Polsce nie brakowało, w ścisłym znaczeniu tego słowa. Podjęto więc akcję przeciwdziałania. Podjęto ją na wielką skalę i od razu w wielu środowiskach, mających wpływ na kształtowanie się życia gospodarczego. Spieszmy z wpłatami na powodzian. Szczecin i Choszczno przodują w ofiarności. Obowiązkiem obywatelskim każdego płatnika jest uiszczenie wpłaty na rzecz powodzian w siedmiodniowym terminie od dnia otrzymania zawiadomienia. Wojewódzki Komitet Pomocy Ofiarom Powodzi zwraca się do wszystkich związków, zrzeszeń, cechów i organizacji gospodarczych z apelem o dołożenie starań, by wszyscy płatnicy w oznaczonych terminach uiścili nałożony nań społeczny obowiązek świadczeń na rzecz powodzian. Polska kronika filmowa w Ameryce. Ostatnio zawarte zostało porozumienie pomiędzy Filmem Polskim a Telenova Productions, nowojorskim przedsiębiorstwem filmowym, w sprawie wyświetlania polskich kronik aktualności w Stanach Zjednoczonych. Polskie kroniki ukazywać się będą od pierwszego czerwca w kinach Nowego Jorku, Chicago, San Francisco, Detroit i innych dwunastu większych miast. Dbajmy o nasz drzewostan. Zbliżają się zielone święta. Tradycyjnym zwyczajem mieszkańcy miast i wsi przybierają swoje domy w zieleń, stąd też prawdopodobnie nazwa Zielone Święta. Zwyczaj ten utarł się w całej Polsce, więc nic dziwnego, że i mieszkańcy naszego miasta już teraz zaczynają zrywać gałęzie i krzewy i ściągać je do swoich domostw.
A jednak w bieżącym roku dbałość o estetyczny wygląd miasta, a przede wszystkim o zachowanie drzewostanu, tak bogatego w Szczecinie, zmusza nas do zaniechania tradycji z najpiękniej zadrzewionych miast w Polsce. Działania wojenne, ostatnia surowa zima i zniszczenie plantacji przez niektórych niekulturalnych ludzi w okresie okwitania drzew nadszarpnęła poważnie drzewostan sprzed wojny. W naszym własnym interesie, jeżeli dbamy choć trochę o estetyczny wygląd miasta, leży uratowanie obecnego drzewostanu. I to właśnie zmusza nas w tym roku do zaniechania przybierania domów w zieleń. Władze administracyjne wspólnie z milicją zostały zobowiązane do bezwzględnego ścigania tych wszystkich, którzy nie zastosują się do zarządzenia o ochronie zieleni. Ogłoszenia. Mączka ziemniaczana nadeszła. Otrzymać można po złotych pięćdziesiąt siedem pięćdziesiąt za kilogram w Państwowym Zjednoczeniu Przemysłu Ziemniaczanego Biuro Sprzedaży w Szczecinie, ulica Śląska trzydzieści osiem.